Cześć, siemanko, ja jestem Gremlin i słuchajcie, to jest kolejny odcinek na moim kanale poświęcony challenge'om od widzów. Challenge od widzów tutaj zostały mi zadane na moim Discordzie już jakiś czas temu. Ten konkretny został mi zadany przez Marcelo. No i co? Tak naprawdę, jak widzicie, za moimi plecami jest Nether. I moim zadaniem w tym challenge'u było dostać się do Netheru, nie używając, moi drodzy, a w zasadzie nie niszcząc żadnego bloku. Mogę wam powiedzieć tyle, że no, nie był to prosty challenge, jak się okazało. Zajęło mi to wszystko łącznie około 5 godzin. 5 godzin się starałem to osiągnąć ciągle, albo coś mi przeszkadzało, albo coś się nie udawało. I tak, wy oglądacie materiał zmontowany, natomiast żeby nie było, że nie wiem, tutaj latałem na game modzie czy jakieś inne dziwne rzeczy, to dwie rzeczy. Po pierwsze, materiał był oczywiście nagrywany na moim live'ie na YouTube, a dodatkowo też cały zapis właśnie tego fragmentu, tego challenge'u znajduje się też na moim kanale, oczywiście tylko dla wspierających, także jeżeli no, ktoś nie wierzy, no to wie, co robić. Natomiast pozostałych zachęcam do łapki w górę, komentarza i subika i w komentarzach pamiętajcie, możecie mi pisać propozycje kolejnych challenge'y, a ja już nie przedłużam, bo to i tak dość długi wstęp. No i co, zabierzmy się za oglądanie, bo tych prób było masę, a wy już zobaczycie no tą właściwą, także dzięki. Seedzik, żebyście mogli sobie... Czekaj. A dobra, bo nie mam teraz zegara włączonego. Czekajcie, to było w tamtym kierunku, w tamtym. Dobra. <clears throat> Ogarnijmy to. Kurczę. No po prostu trzeci raz jak debil. Generalnie myślę, że to jest też fajny seed na zrobienie speedruna. Bo masz kowala, masz jakikolwiek cokolwiek, tak? A co ja robię? Więc nie najgorzej. Koty nam tu wybijają te. Dobra, i lecimy. Mamy. Wracamy do wioski. Jeszcze? Okej. Cyk. Właśnie.
Dobra. Będzie można sprintowanko robić. Dobra. Gdzie ten gałgan? O, jest. Tylko... O Boże, ja zniszczyłem Dobra, ale to chyba nie jest jako... I pytanie ile? Kurczę, o jedno za mało, no trudno, no trudno. A tu jest kowal, a my tam, w tamtym kierunku. W tamtym kierunku. No cóż, czyli tak czy siak idziemy do drugiej wioski, moi drodzy. Dobra. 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 Chodź, chodź golemie, chodź. Ja nie wiem, co dzisiaj mam. Dzisiaj downa chyba po prostu. Dobra. Ile? Okej. Dużo mi dropnęło. Dobra, i lecimy teraz do tamtej wioski z powrotem, tej pierwszej. Zrobię sobie od razu dywan. Jak to jest z tym portalem? On się odpala od dywanu bezpośrednio, czy jak to wygląda? Dobra, tu sobie zróbmy. Tyk. Tyk. Zrobię sobie od razu dwa wiadra. Dzięki czemu też trochę więcej lawy sobie zaoszczędzę.
Cyk. I lecimy. Mamy dużo surowca. Jeżeli nie będziemy debilami, to damy to radę. Tylko wy musicie mnie chyba pilnować z tą opcją na wysokość. Mamy to. Okej. I teraz tak. Ja to robiłem tu. Okej. <clears throat> I tak woda się zaleje. A, dobra. Spuszczę to tu. Dzięki temu. Upsi. Upsi. Dobra, nieważne. No i co? Musimy czekać, aż ta lawa mi się spali. A, wezmę sobie, usmażę jedną łowcę. Czemu by nie? No tak, jak debil, jak debil, jak debil, jak debil, jak debil, jak debil, jak debil. Ale jaki twój serwer? Co ci powiem tak, ja za chwilę jestem umówiony na Fazmofobię. Dzisiaj raczej nie będę wchodził już na inne serwerki. Bo nie wiem, ile pogram w Fazmofobię, a później no, będę też musiał kończyć Lejlika, bo to już jest prawie 5 godzin. Natomiast jak mi wyślesz na Discordzie tam IP, jakieś takie pierdołki, to z chęcią, może nawet nagram wtedy odcineczek, czemu by nie? Jak kiedyś nagrywałem odcinki z takiej serii. Dobra, czekajcie. Weźmy sobie tą wodę na razie. I tak, pamiętając, że jestem debilem. Raz, dwa, trzy, cztery. Tylko czekaj. Na tym poziomie będzie, czyli raz, dwa, trzy, cztery. Jak debil, jak debil, jak debil, jak debil. Dobra. Raz, dwa, trzy. Dobra, to już wiem, co muszę zrobić inaczej. Cyk.
Cyk. Dobra. Dobra. O fuck. Ale by było. Ale by było. Okej. Podnieśmy to sobie, bo coś tu jest nie tak. Okej. Zrobię to mocno naokoło. Ale wiecie, chodzi o to, żeby to było skuteczne. Okej. Ajajaj, dobra. Muszę dobiec do wioski. Okej, nie tak. Okej. Jest! Jest! Udało się! W końcu! Moi drodzy, mamy to. Mam to. Jestem w Netherze, nie niszcząc żadnego bloku.
<laughs> Walczyłem z tym challenge'em dzisiaj 2,5 godziny. Wczoraj też coś koło półtorej, wcześniej z godzinę. Także generalnie, moi drodzy, około 5, tak? 5? 5 godzin, no. 5 godzin walki. Seed dam wam w opisie.